Pozwólcie, że opowiem wam o najgorszych urodzinach w moim życiu. Nazywam się Kinga Kowalczyk. Mam 29 lat i cała ta historia wydarzyła się tuż przed moją 30. Tak, ta magiczna cyfra, kiedy już czas się ustatkować, urodzić sobie dziecko i ten cały bełkot, który wygłaszają krewni przy każdym spotkaniu. Pracuję jako graficzka freelancerka, zdalnie. Zajmuję się identyfikacją wizualną dla małych firm, logotypami, czasem oprawą graficzną mediów społecznościowych. Nic wybitnego. Zwykła praca zdalna z okresowymi wypadami do coworkingu na Długim Pobrzeżu w Gdańsku, kiedy samotność zaczyna mi dosłownie wiercić dziurę w głowie. Zlecenia dostaję pocztą pantoflową i przez kilka platform. 2 lata temu pensja pozwoliła mi wziąć kredyt hipoteczny na kawalerkę w dzielnicy Wrzeszcz. Tak, z drakońskimi odsetkami i ratami, które pochłaniają 1/3 moich dochodów, ale w końcu to moje. W projektowaniu siedzę już 6. rok. Rysuję makiety, poprawiam poprawki klientów, dobieram fonty i kolory. Zwykłe życie freelancera, kawa, deadline'y, calle na Zoomie z klientami. W dzieciństwie zawsze byłam cichą i grzeczną dziewczynką. Uczyłam się na szóstki, zero problemów. Zawsze robiłam, co mi kazano. Byłam kompletnym przeciwieństwem mojej młodszej siostry, Mai. Maja jest młodsza o 5 lat, ma teraz 24 i zawsze była księżniczką mamy. Wiecie, jak to jest z najmłodszymi? Wszystko, co robią, jest urocze. Chcesz nowego iPhone'a? Proszę, Majeczko. Oblała sesję? Nic nie szkodzi, poprawisz. Ale nie obrażałam się, a przynajmniej myślałam, że się nie obrażam, aż do niedawna. Moi rodzice, Lilia i Arkadiusz Kowalczykowie, to typowa gdańska rodzina. Tata jest kierownikiem zaopatrzenia w stoczni remontowej. Mama dorabia jako administratorka w prywatnym gabinecie stomatologicznym przy Alei Grunwaldzkiej. Nie są oligarchami, oczywiście, ale też nie klepiemy biedy. Mieszkają w tej samej dzielnicy, w której dorastałyśmy z Mają, jakieś 40 minut jazdy od mojego mieszkania, jeśli nie ma korków na trasie S7. Maja swoją drogą wciąż z nimi mieszka. Ja wyprowadziłam się od razu po studiach, a ona utknęła. To jednak temat na inną opowieść. 2 tygodnie przed urodzinami siedziałam w swojej kawalerce i zastanawiałam się, jak świętować. Nie miałam ochoty na żadne huczne imprezy z mało znanymi ludźmi z coworkingu. Chciałam czegoś rodzinnego, z najbliższymi. Jest w Gdańsku taka restauracja, Gdańska Rybaczówka. To rodzinny lokal, istnieje od lat 90. Zawsze chodziliśmy tam na uroczystości, kiedy byłam mała. Ich smażonego dorsza uwielbiam od 10. roku życia, a zupa rybna po kaszubsku to po prostu palce lizać. Ryba prosto z Bałtyku.
Postanowiłam, że 30 tam uczczę. Zadzwoniłam do mamy. Długo dzwoniło, w końcu odebrała. Halo Kinguś, stało się coś? Zapytała roztargniona. W tle dudnił telewizor, jakiś talk show, sądząc po histerycznych głosach. Cześć mamo, ja w sprawie moich urodzin. Pomyślałam, że moglibyśmy wszyscy razem pójść do gdańskiej rybaczówki. Tylko my, ty, tata, Maja i ja. Zarezerwuję stolik na 18:00 w sobotę 14. No cóż, dobrze, przyjdziemy, odpowiedziała tonem, jakbym zaproponowała wycieczkę do urzędu skarbowego. I to tyle. Żadnego och, jak cudownie, żadnego na pewno przyjdziemy, kochana. Po prostu dobrze. Uspokajałam się, że może zmęczona po pracy, a może ciekawy serial oglądała i nie chciała, żebym jej przerywała. Po rozmowie z mamą napisałam do Mai na Messengerze: Cześć, 14 o 18 świętuję urodziny w Rybaczówce. Będziesz? Odpowiedziała szybko: Okej, będę. Znowu zero entuzjazmu, ale przynajmniej potwierdziła. Zarezerwowałam stolik dla 4 osób przy oknie z widokiem na Motławę. Poczułam nawet pewne podniecenie. Następne 2 tygodnie upłynęły mi na przygotowaniach. Znalazłam w Galerii Bałtyckiej świetną granatową sukienkę, nie za bardzo elegancką, ale też niecodzienną. Kosztowała tyle, co mój tygodniowy koszyk zakupów, ale 30 jest tylko raz, prawda? Poszłam do fryzjera, nawet na manicure się szarpnęłam. Chciałam wyglądać olśniewająco. W pracy akurat miałam urwanie głowy. 3 klientów zażądało makiet na ten sam termin, więc siedziałam w ilustratorze prawie do północy każdego wieczoru. Znajomi z coworkingu pytali, jak zamierzam świętować. Opowiadałam o rodzinnej kolacji. Wszyscy się rozczulali, jak miło, kameralnie z najbliższymi. Nadeszła sobota. Obudziłam się w świetnym humorze. Dzień był wyjątkowo ciepły, jak na gdański marzec. Nawet słońce wyglądało zza chmur. Rano posprzątałam, zrobiłam pranie. Zwykła, codzienna rutyna. Po obiedzie zaczęłam się szykować, długo siedziałam pod prysznicem, starannie się umalowałam, włożyłam nową sukienkę. Spojrzałam w lustro, jak na 30 wyglądam całkiem nieźle. Do gdańskiej rybaczówki przyjechałam jakieś 10 minut wcześniej. Kierowniczka sali, kobieta po 50, miło mnie rozpoznała i zaprowadziła do zarezerwowanego stolika przy oknie, nakrytego dla 4 osób. W restauracji unosił się firmowy zapach. Koper, świeże pieczywo, coś rybnego. Usiadłam, zamówiłam kieliszek czerwonego półsłodkiego wina i zaczęłam czekać. 18. Nikogo. Sprawdziłam telefon. Żadnych wiadomości, żadnych nieodebranych połączeń. Dziwne. No nic. Sobota, na długim targu, zawsze jest tłoczno. 18:15. Zaczynam się denerwować. Dzwonię do mamy. Długie sygnały. Odrzuca. Do taty to samo. Maja nie odbiera. Piszę do mamy. Jestem w restauracji. Gdzie jesteście?
Cisza. Podchodzi kelner, młody chłopak, Bartek. Pracuje tu już ze 3 lata. Będzie pani coś zamawiać, póki czeka? Pyta, a po oczach widzę, że mi współczuje. Poczekam jeszcze chwilę, próbuję się uśmiechnąć. 18:30. Już poważnie się martwię. A jeśli coś się stało? Wypadek? Dzwonię do mamy ponownie. Głucho. Dzwonię do taty, odrzuca połączenie. Piszę. Mamo, tato, martwię się, dajcie znać, że wszystko jest okej. Minęło kolejnych 10 minut. Goście przy sąsiednich stolikach zaczęli zerkać. Samotna kobieta przy stoliku dla 4 osób wpatrzona w telefon. Czuję ich współczujące spojrzenia. Bartek wraca. Pani Kingo, może jednak coś przyniosę? Gotowa byłam zapaść się pod ziemię ze wstydu. Po prostu rodzina się spóźnia. Jestem pewna, że zaraz będą. Ale mówiąc to, rozumiem, że coś jest nie tak. Moi krewni nie są święci, ale spóźniać się tak bez uprzedzenia to nie w ich stylu. I to, żeby cała trójka nie odpowiadała, to już jest zupełnie dziwne. Wreszcie o 19:30, półtorej godziny po umówionej godzinie, telefon wibruje. Wiadomość od mamy. Otwieram, przygotowana na to, że przeczytam o strasznym korku na S7 lub o pękniętej rurze w domu. Kinguś, przepraszam. Jesteśmy w Galerii Bałtyckiej z Mają. Wybieramy jej sukienkę na urodziny. Nie zauważyłyśmy, jak zleciał czas. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Czytam 3 razy. To niemożliwe. Wybierają sukienkę Mai na jej urodziny, które są za miesiąc. Podczas gdy ja siedzę sama w restauracji w moje 30. urodziny, na które sama ich zaprosiłam 2 tygodnie temu. Chciałam napisać tak wiele, wylać z siebie wszystko, co we mnie narastało. Jak mnie wystawili, zdradzili, że to najohydniejsze świństwo, jakie mnie w życiu spotkało. Palce zastygły nad ekranem, ale nie mogłam, po prostu nie byłam w stanie. Schowałam telefon, zawołałam Bartka. Czy można to wszystko spakować na wynos? Pewnie, wszystko w porządku? Siła wyższa, rodzinna, skłamałam. Nie mogli przyjechać. Kiwnął ze współczuciem i poszedł po pojemniki. Nie zdążyłam nic zamówić wcześniej. Czekałam na rodzinę. Teraz poprosiłam o spakowanie tego, co planowałam dla nas wszystkich. Smażonego dorsza, zupy rybnej, sałatek. Miałam zamiar jeść to sama przez następne kilka dni. Zapłaciłam, zostawiłam Bartkowi hojny napiwek. Chłopak był bardzo taktowny. Wyszłam z torbami z jedzeniem. Kierowniczka sali jeszcze raz złożyła mi życzenia przy wyjściu. Tylko skinęłam głową, bałam się, że głos mi się załamie.
Do domu jechałam jak we mgle, radio wyłączyłam, nie miałam głowy do muzyki. Milcząc, kręciłam kierownicą. Myśli skakały jak szalone. W domu wepchnęłam pojemniki do lodówki i runęłam na kanapę. I wtedy się rozerwało. Ryczałam chyba godzinę. Nie tylko kapały łzy. Szlochałam tak, że cała się trzęsłam jak w dzieciństwie, kiedy rozumiesz, że świat jest niesprawiedliwy i nic nie możesz z tym zrobić. Bo nie chodziło tylko o ten wieczór. Chodziło o wszystko. Wojewódzki konkurs plastyczny w 9. klasie? Opuścili rozdanie nagród, bo Maja miała występ w szkole tańca. Obrona pracy magisterskiej na uczelni? Przyjechali 45 minut za późno, bo Maję trzeba było najpierw odwieźć do koleżanki. Zeszłoroczna impreza firmowa, kiedy awansowałam na starszą projektantkę? Nie przyszli, bo Maja się rozchorowała, kichnęła, katar do diabła, ale zawsze znajdowałam dla nich usprawiedliwienie. Mówiłam sobie, nie nakręcaj się, kochają was obie tak samo, po prostu jesteś przewrażliwiona. Ale opuścić moje 30. urodziny dla zakupów na 25. urodziny Mai? To był koniec. Kropka. Telefon pękał od życzeń. Przyjaciele, znajomi z pracy. Ignorowałam wszystkich, nie mogłam udawać szczęścia. 3 dni leżałam. Potem Ewa, najlepsza przyjaciółka, napisała w prywatnej wiadomości, jak minęła uroczysta kolacja. Inni też dopytywali. Opowiedziałam wszystkim, że rodzina miała siłę wyższą i przełożyliśmy. Słuchaj, świętujmy po ludzku. Ewa dopadła mnie w pracy w środę. W piątek spotykamy się w Pirsie po pracy. Pirs to bar niedaleko naszego coworkingu. To nie Hilton, ale piwo mają niezłe i towarzystwo swoje. Dobra, zgodziłam się. W piątek zebrało się nas około 10 osób przy długim stole w Pirsie. Piliśmy piwo, opowiadaliśmy dowcipy o szalonych klientach i ich poprawkach, a potem zaśpiewali mi 100 lat, kiedy zdmuchiwałam świeczkę na babeczce z lokalnej piekarni. Skromnie, ale od serca. Bez spiny, bez żalu. Po prostu przyjaciele, którzy dobrze się bawią. To o wiele lepsze niż te wszystkie pompatyczne rodzinne zjazdy, stwierdziła Ewa po trzecim kuflu. Roześmiałam się. Nawet nie wiesz, jak bardzo. 2 tygodnie po moich nieudanych urodzinach siedziałam w domu, pracując nad makietami dla kolejnego klienta. I nagle telefon zawibrował. Wiadomość od mamy. Omal jej nie zignorowałam, ale ciekawość zwyciężyła. Zapraszamy wszystkich na uroczystość z okazji 25. urodzin naszej Majeczki. 11 kwietnia, sala bankietowa Amber w hotelu Hilton Gdańsk. Składka 50 tysięcy PLN od osoby. Prosimy o przelew do 1 kwietnia. Czekamy z niecierpliwością. Przeczytałam 5 razy. 50 tysięcy złotych. Czy oni oszaleli?
I to napisane jako masowa wiadomość. Nawet mnie, rodzonej córce, nie pofatygowali się wysłać osobistej wiadomości. Ogarnęła mnie taka wściekłość, że nie mogłam usiedzieć. Chodziłam po mieszkaniu w kółko, rozmawiając sama ze sobą jak jakiś miejski wariat. 50 tysięcy po tym, jak nie przyszli nawet na moje urodziny. Chyba sobie żartujecie. Otworzyłam aplikację bankową, znalazłam kartę mamy w historii przelewów. Przez sekundę myślałam, żeby to w ogóle zignorować. Potem wpadłam na lepszy pomysł. Przekazałam jej 100 groszy, PLN 001. W tytule przelewu napisałam: na twój wielki bal. Potem wyjęłam telefon i zablokowałam wszystkich. Mamę, tatę, Maję. Wszędzie. Numery, Facebook, Messenger, Instagram. Jeśli chcą udawać, że nie istnieję, to proszę bardzo. Dla nich też przestanę istnieć. Rano wezwałam technika ze spółdzielni. Kiedy przyszedł, wyjaśniłam, że muszę wymienić wkładkę w zamku. 2 lata temu, kiedy kupowałam mieszkanie, dałam rodzicom zapasowe klucze. Na wszelki wypadek. Teraz żałowałam. 2 dni później siedziałam w domu, przeziębiona, pracując z kanapy w piżamie, owinięta kocem. Urok pracy zdalnej. Możesz projektować makiety nawet spod kołdry, byle był laptop i internet. I nagle pukanie do drzwi. Głośne, natarczywe, agresywne. Tak puka ten, kto na pewno wie, że jesteś w domu i masz obowiązek otworzyć. Drgnęłam z zaskoczenia, rozlałam herbatę na klawiaturę. Podkradłam się do wizjera. To oni, cała trójka. Mama, tata, Maja. Stoją jak u siebie w domu, mama grzebie w torebce. Wiedziałam, czego szuka. Zapasowych kluczy. Powodzenia, Lilio. Słyszę, jak klucz szura po wkładce zamka. Nie pasuje. Spróbuj jeszcze raz, komenderuje tata. Znowu szuranie i nagle mama krzyczy: Kinga, otwieraj natychmiast! Wiemy, że tam jesteś. Światło się pali. Milczę. To już przekracza wszelkie granice. Pisnęła Maja. Zachowujesz się jak smarkula. 100 groszy? Serio? Ośmieszyłaś nas przed wszystkimi. Ośmieszyłam ich. No proszę. Kinga Kowalczyk, warknęła mama tonem, którym straszyła mnie w dzieciństwie. Jeśli natychmiast nie otworzysz, będą konsekwencje. Konsekwencje? Co mi zrobi? Ukarze? Mam 30 lat, własne mieszkanie, pensję. Postawi mnie do kąta? Włożyłam słuchawki z redukcją szumów i wróciłam do poprawek klienta. Przez jakieś 20 minut się tam awanturowali, potem odjechali. Widziałam w oknie, jak tupią w kierunku samochodu. Mama wymachiwała rękami, na pewno opowiadała o niewdzięcznej córce. Urodziny Mai minęły. Nie wytrzymałam. Wieczorem na 5 minut odblokowałam jej konto na Instagramie, żeby zobaczyć zdjęcia. Musiałam sprawdzić, jak udał się ten ich wielki bankiet.
Panorama na zdjęciach wyglądała pompatycznie. Złote balony, różowe wstążki, śnieżno-białe obrusy. Ale co zabawne, na tej ogromnej sali było może z 15 osób. Rodzice, Maja i garstka jakichś innych ludzi. Pustka. Uśmiech Mai naciągnięty jak u manekina. Rodzice z kamiennymi twarzami. Zrobiłam zrzuty ekranu, zablokowałam ich z powrotem. Tego samego wieczoru zadzwonił mój kuzyn, Kuba, syn cioci Poli, siostry taty. Przyjaźniliśmy się w dzieciństwie. Kinga, co to za cyrk z tymi urodzinami siostry? Zaczął od progu, nawet się nie przywitał. Twoja matka żąda od wszystkich po 50 tysięcy. Moja mama zadzwoniła do niej, mówiąc, że to jest totalny absurd, a twoja jej na to, jak nie masz pieniędzy, to nie przychodź. Mama ją kulturalnie spuściła na drzewo. Dzięki za zaproszenie, ale o takich sumach nie rozmawiamy. Roześmiałam się. Brawo, ciocia Pola. A potem mama dzwoniła do wszystkich krewnych, kontynuował Kuba. Okazuje się, że twoi mówili wszystkim to samo. Płać albo spadaj. Dlatego nikt nie przyszedł. No, prawie nikt. Słyszałem, że wujek Tytus i ciocia Tamara się zjawili. Mają kupę kasy, 50 tysięcy to dla nich jak 100 groszy. I bardzo dobrze, powiedziałam. Coś jest nie tak. Twoja matka wszystkim opowiada, że ci odwaliło. Opowiedziałam Kubie całą historię. O moich urodzinach, o zakupach, o wszystkim. Długo milczał. To jest chore, Kinga. Totalnie chore. 2 dni później zadzwoniła ciocia Pola. Była na tym feralnym przyjęciu. Kinguniu, kochanie, musimy porozmawiać, zaczęła. Jeśli dzwonisz, żeby powiedzieć, że muszę ich przeprosić, możesz nie kontynuować. Nie, nie! Dzwonię, bo twoja matka wszystkim opowiada, że masz problemy z głową. Mówi, że nie przyszłaś na urodziny Mai z zazdrości, że zazdrościsz jej tak wspaniałej imprezy. Powiedziała, że wytłumaczyła im, dlaczego nie utrzymuję z nimi kontaktu. Mówiła, że zrobiłam dramę z powodu jakiegoś nieporozumienia. Nieporozumienie, ciociu Pola? Nie przyszli na mój jubileusz. Zamiast kolacji z okazji moich 30. urodzin poszli Mai sukienkę wybierać. Opowiedziałam jej wszystko szczegółowo. Kiedy skończyłam, zapadła cisza. Nie wiedziałam. Twoja matka w ogóle nie wspomniała o twoich urodzinach. O Boże, Kinguniu, przepraszam, porozmawiam z nią. Minął tydzień. Właśnie pracowałam nad szczególnie wrednym projektem. Klient żądał, żeby logo było bardziej jaskrawe, ale jednocześnie spokojniejsze, gdy zadzwonili z recepcji. Pani Kingo, ma pani gości w holu. Rodzice. Coś mi się urwało w środku. Zeszłam na dół. Dokładnie oni. Mama w bojowym nastroju. Tata przestępuje z nogi na nogę z poczuciem winy. To jest już po prostu jakiś cyrk! Krzyknęła mama na cały hol, przyciągając uwagę wszystkich obecnych. Zablokować rodzoną matkę? Czy to jest normalne?
Mamo, ciszej, warknęłam przez zęby. Ona najwyraźniej potrzebuje pomocy psychologicznej, głośno oświadczył tata, zwracając się do mnie albo do całej sali. Takie nieadekwatne zachowanie trzeba leczyć. Administrator coworkingu zaczął już krzywo na nas patrzeć. Znajomi freelancerzy się gapili. Chodźmy porozmawiać w kawiarni naprzeciwko, powiedziałam cicho. Ledwo usiedliśmy przy stoliku w rogu, mama od razu przeszła do ataku. Ty kompletnie oszalałaś. Czas skończyć z tą histerią. Histerią? Opuściliście moje 30. urodziny dla zakupów Mai. To było nieporozumienie, zapomnieliśmy. Po prostu zapomnieliśmy. Dzwoniłam 2 tygodnie wcześniej, pisałam. Jak można zapomnieć? Cóż, urodziny Mai były ważniejsze, oznajmiła mama, jak coś oczywistego. 25 lat to ćwierć wieku, a 30 to okrągła data i tyle. Tata się wtrącił. Zawsze byłaś zbyt przewrażliwiona. Pamiętasz, jak płakałaś na obronie magisterki? Spóźniliście się godzinę. Siedziałam sama, podczas gdy wszyscy inni robili sobie zdjęcia z rodzinami. Mieliśmy sprawy, machnęła ręką mama. Trzeba było zawieźć Maję do lekarza na badanie kontrolne, które można było umówić na dowolny dzień. Masz jakąś manię prześladowczą, stwierdziła mama. Wszystko sobie wymyśliłaś. Powinnaś iść do psychologa. Wyjęłam telefon i zaczęłam wymieniać wszystkie wydarzenia, które opuścili. Wojewódzki konkurs plastyczny, gdzie zajęłam drugie miejsce, konferencję naukową na uczelni, wręczenie czerwonego dyplomu, prezentację moich projektów. Potem wszystko, czego nigdy nie opuścili u Mai. Konkursy taneczne, koncerty, spektakl w teatrze amatorskim, gdzie miała dwie kwestie. Prowadzisz rachunki? Prychnęła mama. To nie jest zdrowe. Koniec, wystarczy, wstałam. Jeśli będziecie mnie nękać, złożę skargę na policję. Wniosę do sądu o zakaz zbliżania się. Mama otworzyła usta. Nie ośmielisz się. Sprawdźcie. Nie chcę was widzieć, dopóki nie przyznacie, że zrobiliście źle. I że nie chodzi tylko o to, że zapomnieliście, ale że systematycznie traktowaliście mnie jak powietrze. Zostawiłam ich, siedzących przy stoliku, i wróciłam do coworkingu. Ręce mi się trzęsły, kiedy siadałam do laptopa. Minęły 3 miesiące od tamtej sceny w kawiarni. 3 błogosławione, ciche miesiące. Zanurzyłam się w pracy, spotykałam się z przyjaciółmi, nawet zaczęłam randkować z chłopakiem z siłowni. Ma na imię Maksym. Życie okazało się całkiem przyjemne, kiedy nie oczekujesz ciągłych rozczarowań ze strony rodziny. Ciocia Pola została moim informatorem rodzinnym. Wpadała raz na 2 tygodnie, zawsze z ciastem drożdżowym z jagodami. Ostatnia wersja twojej matki, masz kryzys wieku średniego, opowiadała pewnej niedzieli przy kuchennym stole. Mówię jej, Lilia, jaki kryzys w 30? Co ty gadasz? A ona, no, zaczął się wcześnie. Zachrypiałam, oczywiście to moja wina, nie ich.
Ciocia przekazywała też wiadomości, o które nie prosiłam. Okazało się, że mama nagle zaczęła piec, czego nie robiła od lat. Szarlotki, ciasta, wszystko przekazywała przez Polę. Ciasta zjadałam, były smaczne, ale niczego to nie zmieniało. Ona się stara, Kinguniu, mówiła łagodnie ciocia Pola. Czy naprawdę, czy po prostu wkurza ją, że przestałam grać rolę wygodnej córki? Pewnego ranka sprawdzałam pocztę, kiedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Nikogo się nie spodziewałam, spojrzałam przez wizjer. Sierżant Nowak, dzielnicowy. Serce mi podskoczyło. Coś się stało? Otworzyłam. Mogę w czymś pomóc? Pani Kowalczyk? Zapytał. Pani rodzice złożyli skargę. Mówią, że córka zachowuje się nieadekwatnie. Grozi, że zrobiła obraźliwy przelew. Prawie się roześmiałam. Panie sierżancie, przelałam im 100 groszy po tym, jak żądali ode mnie 50 tysięcy na urodziny siostry. I to po tym, jak nawet nie przyszli na mój jubileusz. Westchnął. Sprawy rodzinne. Słucham, formalnie musiałem przeprowadzić rozmowę. Przeprowadziłem. Jest pani adekwatna, pracująca, żyjąca swoim życiem. Więcej takich skarg nie będzie. Wyjaśnię rodzicom, że to nie jest właściwa instytucja. Dziękuję. Nie ma za co. I rada. Jeśli będą panią nękać, wszystko dokumentować, nagrywać rozmowy, robić zrzuty ekranu wiadomości, tak na wszelki wypadek. Po jego odejściu byłam wściekła. Wezwali policję. To jest dno. 2 tygodnie później byłam w coworkingu, pracując nad pilnym projektem. Ewa podeszła zmieszana. Kinga, twoi rodzice znowu są w holu. Administrator pyta, czy ich wyrzucić? Zeszłam na dół, kompletnie wyczerpana. Mama oczywiście kłóci się z administratorem. Tata stoi, jak zwykle milczy. Oto i ona, ogłosiła mama na cały hol. Moja córka, która nie chce znać własnej matki. Proszę pani, to jest przestrzeń do pracy, poprosił administrator. Proszę opuścić lokal. Nie odejdę, dopóki ze mną po ludzku nie porozmawia, krzyczała mama. Chcecie po ludzku? Powiedziałam. Normalni ludzie nie urządzają zasadzek w miejscu pracy. Normalni ludzie przychodzą na urodziny, kiedy obiecują. Zachowujesz się nieadekwatnie, głośno stwierdził tata. Dla wszystkich jest oczywiste, że potrzebujesz pomocy psychiatry. Ewa, która wszystko to słyszała, szepnęła. Kinga, chcesz, żebym ich wysłała, gdzie pieprz rośnie? Mogę bardzo kulturalnie. Pokręciłam głową i wzięłam torebkę. Chcecie rozmawiać? Chodźcie za mną. Znowu wylądowaliśmy w kawiarni. Zamówiłam podwójne espresso, czując, że będzie potrzebne. Wysypcie się, powiedziałam, nawet nie otwierając menu. Ty niszczysz rodzinę, zaczęła mama. Nie, ja się przed rodziną bronię. Przed czym się bronisz? Kochamy cię. Ciekawe macie sposoby kochania. Sprawdźmy, co studiowałam. Mama się zmieszała. Co? Jaki miałaś wydział na uczelni?
No, jakiś projektowy, niepewnie zgadła. Projektowanie graficzne i reklama. A Maja, public relations i aktorstwo. Od razu wyrecytowała mama, nawet się nie zastanawiając. Widzicie? O Mai wiecie wszystko w szczegółach, a o mnie jakiś projektowy. To nic nie znaczy. Sprzeciwił się tata. Jaki jest mój ulubiony kolor? Spojrzeli po sobie. Mai, różowy, kontynuowałam. A mój? Cisza, granatowy. Ta sama sukienka, którą miałam na sobie w swoje urodziny, na które nie przyszliście. To są jakieś głupoty. Wymamrotała mama, ale już ciszej. Dla mnie to nie są głupoty. To jest dowód, że nigdy mnie nie widzieliście. Byłam wygodna, samodzielna, nie wymagałam uwagi. A Maja była maluszkiem, który potrzebował wszystkiego. To nieprawda. Mama nawet uroniła łzę. Kiedy Maja nie dostała głównej roli w amatorskim spektaklu, pół godziny dyskutowaliście z reżyserem. Kiedy nie przeszłam do finału miejskiego konkursu projektowego, powiedzieliście, następnym razem się uda. To były inne sytuacje. Słabo sprzeciwił się tata. Czym inne? Wyjaśnijcie. Nie potrafili. A więc posłuchajcie, co się stanie, powiedziałam. Będę dalej żyć bez was. Może kiedyś, jeśli zdołacie przyznać, że zrobiliście źle nie tylko w moje urodziny, ale przez całe życie, spróbujemy od nowa. A póki co, zostawcie mnie w spokoju. Kinguniu, proszę. Mama już płakała. Nie, nie będę dłużej żebrać o okruchy uwagi. Koniec. To było pół roku temu. Ciocia Pola mówi, że przyjaciółka mamy, pani Halina, ta, która pracuje w poradni, przemówiła jej do rozsądku. Przypadkiem wpadły na siebie w przychodni, zaczęły rozmawiać. Mama zaczęła się skarżyć, że córka jest niewdzięczna, a pani Halina ją tak sprowadziła na ziemię. Mówi do twojej mamy: Lilia, ty rozumiesz, co zrobiłaś? Twoja córka wytrzymywała 30 lat, a ty nawet na jej jubileusz nie przyszłaś. Mama najpierw się odgryzała, a potem się rozpłakała. Rozmawiały 3 godziny. Wiera jej powiedziała: to nie córka ma problemy z głową, to ty całe życie źle ją traktowałaś. Jedną pielęgnowałaś i pieściłaś, a drugą traktowałaś jako coś oczywistego. I że potem mama ryczała w domu jeszcze godzinę po tej rozmowie. Mówi, że nie może uwierzyć, ile rzeczy w moim życiu przegapiła. Dobrze, powiedziałam szczerze. Nie dlatego, że chciałam, żeby cierpiała, ale dlatego, że może w końcu zaczęła rozumieć. Maja swoją drogą wyprowadziła się w zeszłym miesiącu. Wynajęła kawalerkę przy ulicy Długi Targ, zatrudniła się jako administratorka w salonie piękności. Mama się martwi. Ptaszynka wyfrunęła z gniazda. Chciała ci o tym napisać, powiedziała ciocia Pola. Odradziłam jej. Odezwij się, kiedy będziesz gotowa. Czasem za nimi tęsknię. Głównie w święta albo kiedy zdarzy się coś dobrego w pracy. Instynktownie mam ochotę zadzwonić do mamy.
Ale przypominam sobie siebie, siedzącą samą w gdańskiej rybaczówce w dniu moich urodzin i to pragnienie mija. Z chłopakiem z siłowni, ma na imię Maksym, spotykamy się już na poważnie. Ma normalną rodzinę, jego rodzice są nauczycielami, przychodzą na czas, nie urządzają scen. To nowe doświadczenie dla mnie. Może kiedyś znowu zacznę rozmawiać z rodzicami, kiedy przepracują nie tylko incydent z moimi urodzinami, ale całą historię naszych relacji. Może i z Mają uda nam się nawiązać kontakt, nie jako odpowiedzialna starsza i maluszek, ale jako dorosłe siostry. A może nie, może tak już zostanie. I wiecie co? Żyję z tym, bo po raz pierwszy w życiu nie czekam, aż mnie zauważą. Ja żyję dla siebie i to mi wystarcza. Historie z życia.